Witam serdecznie na finałowych rozgrywkach pierwszej ogólnopolskiej ligi badmintona. Dzisiaj w Bieruniu gościmy trzy zespoły: UKS Śliwpol Unia Bieruń Stary, drużynę z Pszczyny oraz drużynę z Gdańska. Jest to wspaniała forma promocji badmintona i bardzo się cieszymy, że Bieruń jest gospodarzem tej wspaniałej imprezy.
Nie ukrywam, że niezmiernie się cieszę, że po praktycznie 30 latach, gdzie badminton w Bieruniu 30 lat temu rozpoczął swoje działanie, wykształtował się klub na jego podwalinach. No i pierwsza liga wróciła po 30 latach do Bierunia. I to wróciła w dużym stylu tak naprawdę, bo mamy już dziewczyny, które reprezentują poziom ogólnopolski. Widzimy, że walczą tu jak równi z równymi. No plusem tej ligi na pewno, poza promocją miasta oczywiście i samego klubu, jest to, że ci młodzi zawodnicy mają możliwość obycia się z grą już na dużych zawodach.
Mam nadzieję, że takimi małymi kroczkami, jakie tutaj stawiamy, ta dyscyplina powoli zacznie się pokazywać w mediach coraz bardziej, coraz bardziej, aż w końcu za, podejrzewam, kilka lat coś o niej będzie słychać.